Cześć, ja jestem Michał. Przyszedł mi do głowy pewien pomysł, żeby przetestować grę, o której jest ostatnio głośno w internecie. A jest to gra Happy Wheels, czyli szczęśliwe kółeczka. Mam tutaj wersję demonstracyjną, czyli demo. Ale myślę, że to na początek wystarczy i myślę, że możemy sprawdzić, na ile te kółeczka są szczęśliwe. Zatem wybieram Play Demo. Tutaj mamy jakieś levelsy do wyboru. Nie wiem, Obstacle Course, może na początek, tutaj nie będziemy tego czytać. Play Now. Ciekawe. Sterowanie jest dosyć proste, ponieważ korzystamy tylko ze strzałek na klawiaturze. Mamy tutaj gościa na rowerze. Podejrzewam, że jest ojcem tego synka. No dobra, jedziemy do przedszkola. Jakiś... O, nadziałem się na jakieś nożyki. No <laughs> niebezpiecznie. Gnojek odjechał. Restart level. Jedziemy jeszcze raz. Jakiś dziadek wisi. O. Chyba eksplodował jakieś elementy. O, dzieciak się nadział. Jedziesz, jedziesz, do przodu gryziesz. To nic, napierdalają ci w twarz. Mam jakieś strzały w dupie, ale jedziemy cały czas do przodu. O. Dobre, dobre, noga się urwała, ciekawe. Menu, restart level, jedziemy jeszcze raz do przodu. Musimy zawieźć syna do przedszkola. Ja myślę, że powinienem potrenować, ponieważ jeszcze nie jestem ojcem, a pewnie kiedyś będę. Chciałbym mieć jakieś doświadczenie już, bo też kiedyś będę woził swoje dziecko do przedszkola na rowerze, może. Jedziemy. O, w dupę, ten harpun jest mocny. Nice, keep going. Menu, restart level. Próbujemy jeszcze raz. Dobra, dziadek załatwiony, jakieś elementy lecą. Dobra, syn już nie żyje. Jedziesz, to nic, że masz strzałę w dupie. Kręcisz, kręcisz, pedałujesz. Tu się... O, udało się chyba. Dobra, dobra, muszę... Nie, no ja muszę to ogarnąć jakoś, muszę tutaj przejechać. Ten harpun teraz mi się tutaj wbił. Może być ciężko o ten harpun. Dobra, jakoś go minąłem. Ale teraz tutaj czy przejadę? Cholera jasna, chyba muszę zrestartować ten poziom. Menu, restart level i gryziemy strzałkami do przodu. Dobra, dziadek już spadł, eksplodował, jakieś elementy oczywiście lecą.
Kurwa, co tu się stało? Jelita są faktycznie długie, jak się okazuje. Na biologii mówili, że nawet jak mają, mogą mieć chyba parę metrów, jak się je rozciągnie. No ciekawe zakończenie, zaskoczyło mnie to. Restart level. Myślę, że poziom jest oczywiście do przejścia i będę próbował jeszcze raz. Dobra, dziadek załatwiony. Idziemy dalej. Te noże są tutaj trochę niebezpieczne. Zabrały mi chyba już moje dziecko. Dobra, kula. Myślę, że kula tutaj też stanowi jakieś zagrożenie. Jedziesz, pedałujesz, to nic, że masz strzały w ryju. Jedziemy. Jakieś tutaj elementy chyba tego dziadka i ten harpun. Dobra, jakoś mi się tutaj udało ten harpun. Kurwa. No to było ciekawe również. Nie udało mi się zawieźć syna do przedszkola. Spróbujemy jeszcze raz. A pierdolę. Dobra, nie chcę na to patrzeć. Nie, no poziom nie jest taki w sumie trudny, tylko czasami w niewłaściwym miejscu coś naciśnie człowiek. Dobra, teraz ta kula, muszę jakoś... O kurwa. No przyznam szczerze, że to również mnie zaskoczyło. No tutaj zakończenia są epickie, naprawdę szokujące sposoby ginięcia, że tak powiem. Dobra, ta kula mi... Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. No jasny... Nie drzyj się gnoju, tylko pomóż mi pedałować. Jedziemy. <clears throat> Nie no, trochę mnie to denerwuje. Chciałbym naprawdę zobaczyć, co jest dalej. Myślę, że jedziesz, jedziesz, pedałujesz. Kask nam spadł, chyba nam krwawi ręka. Dobra, dobra, o jest świetnie. Świetnie, nice, keep going. Jedziemy dalej. O, tu może być ciężko. Kurwa mać. Dobra, nieważne, że dojdziemy do przedszkola bez dziecka. Ważne, żebyśmy... Ach, dojechali, victory. Udało się, mamy czas. 36 sekund. Dobra, świetnie. Weźmy teraz może jakiś inny poziom w Exit to main menu. Trap track. It keeps happening. Play now. Weźmy może to tu. Tu mam jakiś gości do wyboru. Select your character. O kurwa, co to jest? Dobra. <laughs> Weźmy typa na wózku. Na początek zobaczmy, jak sobie dziadek z wózkiem poradzi. Tutaj nogi w bezwładzie, ręce też. O, z spacją jest jakiś dopalacz tutaj.
Menu, restart level. Meta jest tutaj chyba u góry. Gdzie ta piłka leży za autem. Strzał, tu jest flaga, więc pewnie trzeba jakimś cudem wskoczyć tam. Dobra, próbujemy. Spacja to dopalacz. No, myślę, że jest szansa, że dolecimy tam w miarę w jednym kawałku. Chociaż niekoniecznie. A, jedziesz, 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 stary. Gryziesz, ciągniesz, ciągniesz. I może się teraz udać, może się udać, może się udać, może być ciekawie. O, gdzieś wyleciałem daleko, daleko. Próbujemy jeszcze raz. Ważne, że jest głowa i dziadek siedzi na tym urządzeniu. No nic, nie udało się. Dobra. Gra jest naprawdę fajna, przypadła mi do gustu. Myślę, że wezmę urlop specjalnie, <laughs> żeby zagrać w tą grę i poćwiczyć troszkę tutaj jakieś elementy jazdy na różnych tutaj urządzeniach. Dobra, na razie myślę, że to wystarczy, także dzięki za uwagę i może do usłyszenia kiedyś tam.